Ten film cię znalazł, a ja za chwilę przypomnę Ci, po co jesteś na tej planecie. I na pewno nie po to, żeby cierpieć, ale przede wszystkim po to, żeby być, żeby być obecną, żeby być kochaną, żeby kochać siebie, żeby cieszyć się tym życiem, żeby brać nawet z problemów korzyść dla siebie. Jak to zrobić? Bardzo prosto. To jest coś, co zajęło mi ponad trzydzieści lat, żeby zrozumieć, że to, czego ja szukałam przez te trzydzieści lat, miałam cały czas w sobie. I tym jest miłość. I możesz wkurzać się, możesz tupać nogami, możesz być przepełniona frustracją, złością, nienawiścią, żalem i rozgoryczeniem, czy do siebie, czy do innego człowieka. Ale musisz wiedzieć, że to wszystko cię wyniszcza. Musisz też wiedzieć, że tylko miłość jest w stanie uleczyć. Ja nie mam tutaj teraz na myśli, wiesz, takiej miłości, ty sobie teraz pomyślisz, no, um, ale ja kocham mojego partnera, kocham moje dzieci, kocham moich bliskich. A czy kochasz siebie? Jak siebie traktujesz? Jak do siebie mówisz? Jak spędzasz czas ze sobą? To wszystko pokazuje, jak naprawdę zarządzasz tą miłością. Czy dotknęłaś tej miłości w sobie? Czy byle co jest w stanie wytrącić cię z równowagi? Czy twierdzisz, że życie jest cierpieniem? Że być może to, co cię spotyka, jest za karę? Naprawdę zajęło mi to długo czasu. Naprawdę to, w jakim miejscu ja jestem teraz, jest dla mnie błogosławieństwem. Ja każdego dnia budzę się i dziękuję, że jestem w tym miejscu. Za każdym razem, kiedy mam jakąś trudność w swoim życiu, a uczyłam się tego, sama się tego uczyłam, nikt nie pokazał mi palcem, słuchaj, ty musisz brać z tego korzyść, słuchaj, to jest po coś, Bóg nie zsyła na ciebie problemów po to, żebyś cierpiała. I to nie są problemy przede wszystkim, my tak je nazywamy. To nie są problemy. To są doświadczenia, to są lekcje. I każdego dnia dziękuję Bogu za te lekcje. Sama o to prosiłam. Sama prosiłam o wsparcie, sama prosiłam o prowadzenie. I Bóg prowadzi mnie taką drogą, którą jestem w stanie przejść, która jest dla mnie, która jest moja. I prowadzi mnie do najlepszych rzeczy w moim życiu. I ja jestem za to wdzięczna. I ja za to dziękuję. Ja jestem <laughs> przepełniona miłością. Nawet w momencie, kiedy płaczę, ponieważ <laughs> nie wiem już, jak mam sobie czasem poradzić z, sytuacjami, jakie do mnie przychodzą. Ale to trwa moment. I za chwilę przypominam sobie, że przecież Bóg jest ze mną. Przecież prosiłam o to, prosiłam o zmianę, prosiłam, prosiłam o coś. Prosiłam o coś z miłością. I Bóg mi to daje. Poprzez sytuacje, jakie do mnie przychodzą, wzmacnia mnie, uczy mnie, pokazuje mi. Pokazuje mi, gdzie i na co mam patrzeć z miłością. Pokazuje mi, co we mnie jest jeszcze do uleczenia, co, jaka jeszcze ranka jest we mnie. On mi na to wskazuje cały czas. Kiedyś, <laughs> to jest niebywałe, jak kiedyś ja słuchając tego typu historii, miałam takie coś, ale jak to Bóg do ciebie mówi? Jak to Bóg um, sprawił, że nie wiem, czy ktoś po prostu wyszedł z jakiegoś uzależnienia, czy, czy nagle z osoby takiej twardej, takiej zaciętej stał się pokorny, dobry, pełny miłości. Jak to się stało? Byłam tylko po prostu ciekawa. I ta moja ciekawość zaprowadziła mnie właśnie do Boga, do siebie, do swojego serca. I dziś mam ogromną miłość do ludzi, do sytuacji, jakie do mnie przychodzą, bo widzę w nich lekcje. To jest niesamowite. I musisz wiedzieć jeszcze jedno. Twoje życie nie jest cierpieniem. To ty sama stwarzasz sobie to cierpienie. Poprzez właśnie takie podejście, gdybym ja dzisiaj usiadła, odwróciła się tyłem do siebie, tyłem do Boga i mogłabym wymienić w tym momencie wielokrotność rzeczy, jakie do mnie przyszły w ostatnim czasie i mogłabym je również nazwać, nie wiem, karami, karmą, cierpieniem, ale nie robię tego. Jestem przy sobie tutaj. Cały czas czuję i wiem, że wszystko dla mnie działa najlepiej jak tylko może. I ja temu ufam, bo ufam sobie i ufam Bogu. I wiem, że Bóg mnie kocha i chce dla mnie jak najlepiej. I cieszę się przeogromnie, że odnalazłam tą drogę i ty też ją możesz odnaleźć. Nie odnajdziesz jej w złości, w zawiści, w zazdrości, w rozpamiętywaniu, w goryczy. To są wibracje, które ściągają cię tylko w dół. Cały czas w dół. A ty cały czas będziesz cierpieć i cały czas będziesz wytykać palcami sytuacje, ludzi, miejsca, okoliczności, aby zrzucić z siebie odpowiedzialność za to, co się dzieje w twoim życiu aktualnie teraz. Będziesz szukać Czegokolwiek, co przyczyniło się do tego, że dzisiaj cierpisz. Zamiast wziąć odpowiedzialność za swoje życie, zamiast obudzić w sobie uśpioną miłość. I naprawdę muszę tutaj wspomnieć jeszcze raz, bo tak czuję, na temat ym, wiary, na temat spotykania się z Bogiem w kościele. Już nagrywałam o tym filmik, cofnijcie sobie. Chodzisz do kościoła, modlisz się. Co ci dodaje? Ja nie chodzę do kościoła, ale musicie zdać sobie sprawę z tego, czy to was uwalnia, czy to, że ty pójdziesz spotkać się z Bogiem tylko i wyłącznie w kościele, nie zdając sobie sprawy z tego i nie czując Boga w sobie, w swoim sercu, to jest... Naprawdę nie chcę tutaj nikogo urazić i jeżeli ktoś odbierze to sobie mm, jako do siebie, no to niech szuka w sobie, dlaczego tak to odbiera. Ale musicie wiedzieć, że droga do Boga jest przez wasze serce. To, jak wy, jak wy przede wszystkim, jaką miłość dajecie sobie, jaką miłość dajecie innym, jaki szacunek dajecie dla innych i dla siebie. A teraz odpowiedz sobie na pytanie. Jaka jest twoja kara względem innych ludzi? Za to, co ci uczynili, za to, co ci zrobili, za to, co ci pokazali. Jaka jest twoja kara względem tych ludzi? Co oni ci zrobili, co oni ci pokazali? Czy karą będzie to, że ty będziesz się zemścić na tych ludziach? Czy postanowisz spojrzeć na nich z miłością? Ja wybieram to drugie. Nie traktuję ludzi tak samo, jak oni traktują mnie. Patrzę na człowieka z miłością. Wiem, że doświadczył czegoś trudnego i próbuję to z siebie wyrzucić. Wiem, że ludzie, którzy trzymają w sobie złość, trzymają w sobie trudne emocje, po pierwsze, nawet ich nie dotknęli, nawet się z nimi nie spotkali. Po drugie, nie ma ludzi złych. Są po prostu ludzie smutni, ludzie niekochani, ludzie, którzy nie doświadczyli miłości, którzy nie doświadczyli wsparcia, którzy Cały czas słuchają głosu z zewnątrz, nie słuchawszy siebie. I to będzie zgubne, i to będzie trudne. Dopóki nie spotkasz się z sobą, dopóki nie dotkniesz swojego serca i nie posłuchasz tego cichutkiego głosu, który jest w tobie i cały czas do ciebie mówi. Usiądź, pobądź ze sobą, sama w ciszy i usłyszysz go, obiecuję ci. Wszystkiego dobrego dla ciebie. Utulam.